Koordynator wszystkich wydarzeń branżowych właśnie na T-Mobile Nowe Horyzonty i o tych wydarzeniach chciałem z Tobą porozmawiać. Najpierw powiedz, jakie to są wydarzenia, jakie one mają nazwy, bo to, bo to są jakby mniej, takie mniejsze wydarzenia w ramach dużego festiwalu.
Tak, Nowe Horyzonty, T-Mobile Nowe Horyzonty to jest festiwal, który się odbywa we Wrocławiu, dla tych, którzy nie wiedzą, kiedyś, kiedyś w Cieszynie i Sanoku. Natomiast od siedmiu ośmiu lat już, już we Wrocławiu. I to jest festiwal, który zaczął się jako taka letnia przygoda z kinem właśnie w takich miejscach bardzo zamkniętych, wakacyjnych, gdzie wszyscy jechali z plecakiem do Cieszyna takim pociągiem rozklekotanym i ciężko było się tam stamtąd potem wydostać przez dziesięć dni, więc siedziało się, oglądało filmy, jak się miało lat osiemnaście powiedzmy.
Wakacyjny.
Natomiast w związku z tym, że festiwal się rozrastał przez lata, coraz więcej było gości zagranicznych, gości branżowych, to stwierdziliśmy, że trzeba jakoś to zagospodarować. I od kilku lat prowadzimy szereg takich wydarzeń branżowych. Ciekawe jest to, że one rzeczywiście pojawiają się już co roku, to znaczy nie są to takie wydarzenia, które organizujemy raz, a potem się o tym zapomina, bo akurat jest jakaś dotacja czy, czy coś takiego, tylko staramy się, żeby to miało taki długofalowy efekt.
Mhm.
I te wydarzenia to jest przede wszystkim Studio Nowe Horyzonty, to są warsztaty dla młodych przedstawicieli branży filmowej. Mówiąc młodych, tak naprawdę chodzi nam o osoby, które kończą szkołę filmową, może są już absolwentami, miały jakieś krótkie filmy, które odniosły sukces, bądź też reżyserów, którzy pracują nad swoim debiutem lub zrobili już pierwszy, pierwszy, pierwszą fabułę.
Mhm. Oni przechodzą jakąś selekcję z waszej strony?
Tak, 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 tak. Tam wybieramy piętnaście osób z Polski i dziesięć z zagranicy. I taka grupa potem przez cztery dni pracuje we Wrocławiu z ekspertami, których my zapraszamy do Wrocławia. Raz, razem z London Film Academy to są eksperci, to są producenci, specjaliści od pitchingu, od programerzy festiwali, to są często nasi przyjaciele właśnie z innych festiwali.
Pitching. To bar- bardzo ważne, bo to jest słowo, które, którego, które jest naprawdę bardzo mało znane u nas.
Tak, pitching oczywiście.
Jakbyś mógł rozwinąć, co to jest pitching?
Pitching to jest...
Sztuka? Ja, ja to kiedyś szukałem definicji i znalazłem taką, że to jest sztuka prezentacji własnego projektu filmowego.
Tak, to znaczy sztuka to, to może, <laughs> nie wiem, czy sztuka to jest dobre. Na pewno to jest po prostu rzeczywiście prezentacja projektu w ten sposób, żeby zachęcić kogoś do zainwestowania w niego, czy włączenia się jako koproducent, czy Przede wszystkim też jakby nie tylko projektu, ale też siebie jako artysty, jako producenta, swojej firmy.
Mhm. Mhm.
Chodzi o to, żeby zrobić dobre wrażenie, żebyś przedstawić się jako taką osobę, z którą chciałoby się pracować i, i, i projekt jako ten projekt, przy którym chciałoby się w jakiś sposób włączyć.
Mhm.
Um, czyli na pewno to, to ćwiczymy właśnie już, już ponad stu absolwentów mamy, mamy studia, bo to już jest piąta edycja w tym roku. Um, tutaj, no nie wiem, absolwentami byli, była Kasia Klimkiewicz, nie wiem, Kasia, Kasia Rosłaniec, Antek Łazarkiewicz, jakby wielu takich zarówno reżyserów, jak i, jak i kompozytorów, operatorów, producentów.
Mhm. Kompozytorów.
Dużo z tych rzeczy, których się, o których mówimy na studiu, to są takie informacje, często mówi się producenckie dla producentów, natomiast nam zależy, zależy nam na tym, żeby um, przekonać y, profesjonalistów w Polsce, że im więcej wiesz o rynku, tym łatwiej ci się na nim pracuje.
Mhm.
To znaczy yy, nie chcemy, żeby reżyserzy, czy, czy operatorzy, czy właśnie osoby, które w, pracują w tej, w tej, w tej branży, zostawiali te takie trudne tematy, czy, takie, czy pewne techniczne tematy producentom, a potem frustrowali się, że coś nie jest zrobione albo że coś trwa dłużej.
Mhm.
Czyli yy, wychodzę z założenia, że jeżeli reżyser wie, jak wygląda finansowanie, proces finansowania filmu, to, no to potem wie, że musi po prostu, że to zajmie dwa lata albo trzy lata i on może sobie wtedy też zaplanować swój czas w tym czasie, a nie myśli, że film zacznie się za miesiąc, tak?
To łatwiej mu jest się dogadać później. Mhm. Mhm.
A jeśli nie zacznie się, to to jest wina producenta. Więc tutaj i też przede wszystkim ważne jest dla nas to, żeby w taki sposób na studiu, w taki sposób bardzo um, rodzinny, przyjacielski też oswajać y, osoby z branży nasze do, bo całe zajęcia są po angielsku, więc żeby ich oswajać w pewien sposób z, właśnie z prezentowaniem siebie, prezentowaniem swojego projektu po angielsku, w ogóle obcowaniu po angielsku w tym świecie filmowym.
Mhm.
Dlatego, że potem, jeśli oni wyjeżdżają na zagraniczny festiwal, nie chcemy, żeby oni gdzieś stali w rogu jak, jak, jak tabaka <laughs> przysłowiowa i byli przerażeni, nie wiedzieli, co ze sobą zrobić właśnie jeśli będą mieli film w Rotterdamie, czy w Cannes, czy w, czy, czy w Berlinie, tylko żeby byli na to gotowi.
Mhm.
Dlatego też mamy tam y, grupę uczestników z zagranicy, która też się, też się przydaje. E, Drugie wydarzenie branżowe, które mamy na Horyzontach, to jest, to jest, są Polskie Dni, Polish Days. I to jest coś, co robimy już od dwóch lat. To są takie zamknięte pokazy dla bardzo wyselekcjonowanej grupy branżowców, gości z zagranicy, selekcjonerów festiwali, agentów sprzedaży, dystrybutorów, producentów, którzy są zainteresowani polskim kinem.
Gości z branży. Mhm.
I tam prezentujemy filmy już skończone, które jeszcze albo dopiero co miały gdzieś swoją premierę, albo, albo jeszcze nie miały.
Work in progress, czyli fragmenty filmów, które są aktualnie w produkcji, które już są albo, albo są w zdjęciach, albo już są po zdjęciach, ale dopiero będą gotowe za kilka miesięcy. To jest bardzo ciekawa, to jest bardzo ciekawa propozycja dla, dla, dla branży. To jest na przykład taki etap, gdzie agent sprzedaży chętnie zaangażowałby się w film, bo wtedy może kalkulować, ok, czyli ten film będzie gotowy za trzy cztery miesiące, to ja wtedy mogę go umieścić, mówię, może właśnie w Berlinie czy w Cannes, bo, się, bo akurat jest termin, prawda?
Mhm. Mhm.
Um, I, i oprócz tego są też pitching, pitchingi, to znaczy yy, było, było dla nas ważne to, żeby na tych trzech etapach pokazywać filmy, żeby, bo to pokazuje pewien, pewien szerszy obraz, obraz branży, a poza tym y, umożliwia osobom, y, ja też widzę, że coraz więcej osób ma taką dosyć mocną dywersyfikację, to znaczy y, nikt nie jest tylko producentem, albo, znaczy coraz mniej osób jest tylko producentem, albo tylko dystrybutorem, albo tylko agentem sprzedaży, albo tylko festiwalem, czyli ich interesuje naprawdę, y, czasem ktoś pójdzie na, na work in progress i na pitchingi, albo, albo na pitchingi i na gotowy film.
Mhm. Mhm. Bo już ich nie interesuje na przykład y, inny etap.
Dokładnie, bo, bo, też, bo też na przykład produkuje, albo, albo właśnie szuka filmu na, na, na za dwa lata, czy coś takiego, więc, więc yy, to było ważne, że to też jakby wynikło z naszych rozmów z branżą zagraniczną, że to, ta formuła się sprawdza.
Mhm.
I potem na Polish Days y, umawiamy takie spotkania jeden na jeden y, z osobami, które są zainteresowane konkretnymi projektami.
Mogą sobie porozmawiać i ewentualnie do, dogadać się na... Y...
Dokładnie. Pół, każdy, to jest w taki zorganizowany sposób, mają półgodzinne spotkania. Y, to jest jakby, no, tutaj nie, nie, nie wymyśliliśmy tego, to, jest, to się od lat dzieje na, w Cinemarcie, czy w Rotterdamie, czy, w, czy na Berlinale Co-Production Market, to są, to są, czy, te, czy w Connecting Cottbus, takie tego typu markety.
Mhm. Mhm.
W inne wydarzenia, które jeszcze mamy, mamy czasem szkolenia w, prawne razem z magazynem FilmPro i, i kancelarią pra, prawniczą o, o aspektach prawnych produkcji filmowej, dystrybucji. To co roku jest inny temat. Mieliśmy w zeszłym roku bardzo ciekawe warsztaty też o... Czasem stara, staramy się, szczególnie dużo pracujemy z, z Polskim Biurem Kreatywnej, Kreatywna Europa, z komponentem media.
Mhm.
To jest, to jest też właśnie takie ciało, które bardzo nam pomaga i też reagować na pewne trendy na polskim rynku, albo, albo patrzę, patrzymy razem na przykład jakich zawodów, tak jak rozmawialiśmy o agentach sprzedaży, jakich zawodów w ogóle brakuje w Polsce i na przykład w zeszłym roku robiliśmy bardzo ciekawe warsztaty o Z polskich script doktorach.
Mhm. Mhm.
Dla, dla ludzi, którzy chcieliby być pro, profesjonalnymi konsultantami scenariuszowymi, dlatego że w, bardzo jest mało takich osób lub, lub w ogóle nie ma. E, też jest mała świadomość tego, że w ogóle są, jest taka, jest ktoś taki, kto może profesjonalnie tak zajmuje, zajmować się analizą scenariusza, pracą ze scenarzystą, z producentem nad usprawnianiem tego.
Że są potrze- tak, że są potrzebne.
I zaprosiliśmy ekspertów z zagranicy, którzy, którzy właśnie nie analizowali scenariuszy, tylko uczyli taką grupę wyselekcjonowanych osób, które w wielo, wieloetapowej selekcji właśnie wzięły udział. Te pięć sześć osób było, um, sześć osób jakby przyuczało się tego zawodu i teraz wiem, że kilka z nich jakby pracuje regularnie już teraz z, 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 z profesjonalnymi właśnie projektami, które są w developmencie, mają dofinansowanie z developmentu w, w P I S W ie, czy, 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 w prywatnym, czy prywatne środki inwestują w development, to często korzystają już z, z usług tych osób, więc y, bardzo to była ciekawa inicjatywa, szczególnie właśnie wydaje mi się, że strasznie ważne jest to, że jeśli, jeśli robi się wydarzenia branżowe, to żeby jak myśleć zawsze, jaki będzie ich efekt, tak?
Mhm. Mhm.
To tak jak mówiłem, że jeżeli robimy wydarzenia, nie chcemy robić nic, co będzie tylko takim raz się wydarzy i nic z tego tak naprawdę nie zostanie.
Mhm. Tak, jakąś atrakcją głównie, tak.
Dokładnie, jakby w, chcemy, żeby właśnie zamiast, różnica na przykład właśnie jest taka, że zamiast zapraszać skry-, script doktora czy konsultanta scenariuszowego z zagranicy, który raz oceni polski film, trochę nad nim popracuje, ten film może się zrobi, może nie, może będzie dobry, może nie, ale, na, ale w, jakby dla polskiej branży nic trwałego z tego nie zostanie, tak?
Mhm.
Tutaj przy tym szkoleniu dla script doktorów ja wiem, że będzie nawet z tych sześciu osób, powiedzmy, że trzy osoby będą regularnie pracować z scenariuszami po polsku, nie trzeba będzie ich tłumaczyć, wysyłać do Londynu czy coś, czy, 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 do, czy do Berlina, do ekspertów, tylko rzeczywiście to będzie, to, to jest jakby wartość dodana długofalowa na, dla, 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 dla branży.
Mhm. Mhm.
Też widzę, że już po tych dwóch latach, czy po pięciu latach studia, czy po dwóch latach Polish Days też już jest większa świadomość na pewno producentów, e, szczególnie jeśli chodzi o te wczesne etapy e, promocji, znaczy produkcji i promocji właśnie filmu na tych wczesnych etapach, to znaczy coraz więcej właśnie osób e, wie, co to jest pitching, e, chce to ćwiczyć, chce się prezentować, nie ma problemu właśnie, żeby rozmawiać z, z osobami z zagranicy, wiedzą, jakie są festiwale, kiedy one mniej więcej są, więc to też jest, to jest oczywiście, ja też nie wiem, jeżeli mam zajęcia, nie wiem, w szkole Wajdy albo w jakiejś w łódzkiej szkole filmowej, to też staramy się o tym na każdym etapie już mówić, ale um, już od tych takich profesjonalnych producentów czy, czy reżyserów wymagam tego, żeby oni już po prostu się też orientowali.
Mhm. Mhm.
My jakby im gwarantujemy, znaczy gwarantujemy, oferujemy im tak naprawdę taką możliwość, żeby Jeśli oni świadomie chcieliby nawiązać kontakty pewne w branży, to my im jakby w tym pomagamy.
I w pewnym sensie nadrabiacie pewne zaległości, które mamy ze względów historycznych, jeśli chodzi o nasze branże.
No na pewno,
Mówię o branży europejskiej naszej.
no na pewno nasz rynek taki, jeśli mówimy o takim profesjonalnym rynku filmowym, no to ja, ja bym naprawdę liczył dopiero od powstania P I S F u, że, że ta kinematografia w takim współczesnym europejskim stylu w Polsce istnieje.
Mhm.
Bo rzeczywiście te produkcje, które były jakby w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych powstawały, no to było dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, to były pols-, polskie, polskie koprodukcje wewnętrzne z, z, z finansowaniem państwowym, prywatnym i telewizyjnym, głównie telewizja produkowała. Natomiast w dzisiejszych czasach, jeśli się chce, znowu jest mniej, jest mniej pieniędzy na rynku, więc coraz więcej trzeba koprodukować, zbierać pieniądze w różnych krajach.
Mhm.
To jest po pierwsze. Po drugie, taki projekt potencjalnie ma też większy poten-, potencjalnie potencjał. Taki projekt ma większy potencjał y, za granicą, y, dlatego że może być bardziej uniwersalny. Musisz rzeczywiście być świadomy tego, co chcesz w tym filmie zawrzeć, bo, bo, bo przez proces koprodukcji musisz przez dwa lata tłumaczyć osobie z innego kraju, czy kilku osób z innych krajów, o co chodzi w tym filmie.
Czemu to ma sens? Mhm.
W związku z tym oni zadają ci właściwe pytania, często których ty byś sobie nie zadał, a potem y, masz, miałbyś sytuację, że właśnie film jest niezrozumiały. Było sporo takich przypadków w Polsce. Y, na przykład film Róża miał, to był słynny, słynny przykład, że y, film bardzo dobry, który w Polsce bardzo się podobał, za granicą y, wszyscy mówili, że, że nie rozumieją go, tak?
Mhm.
I to jest, i tu jest, y, chcielibyśmy takich, takich sytuacji uniknąć. A równocześnie masz filmy historyczne z zagranicy, które odnoszą sukces, tak? To, to dlaczego właśnie dobry film Wojtka Smarzowskiego może czegoś mu tam brakowało?
Mhm. I właśnie w te, te, na te trwałe efekty waszej pracy w naszym, na naszym rynku, w naszej branży liczycie. Ja też liczę i myślę, że nasi widzowie również liczą. Dziękuję serdecznie za, za rozmowę. Dziękuję i do zobaczenia niebawem.